Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat Galaxy of Trian. Wielkie dzięki dla chłopaków, twórców tej gry za przesłanie tej gry do przykładowej rozgrywki i recenzji. Kwestia jest taka, że jest to chyba najcięższe pudełko, jakie dostałem recenzenckie do tej pory. Naprawdę elementów tu jest całe multum. Jest to chyba jedna z lepiej wydanych gier, jakie chyba do tej pory miałem okazję trzymać w ręku. Naprawdę poza tym, że macie te podstawowe wszystkie kafelki układów planetarnych, macie fajny stojak, który nie jest tylko bajerem, ale faktycznie jakby jest potrzebny samej rozgrywce, bo zawsze macie do wyboru jeden z dwóch kafli i to faktycznie działa. Co planszetki są grube, bardzo przemyślane też jest tutaj sposób dokładania dodatków, bo macie nawet specjalną listwę taką, którą sobie po prostu dokładacie do planszetki i już macie miejsce na te statki kosmiczne. Także naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, jak to wszystko zostało wyprodukowane, jak to wszystko zostało przemyślane, tak, przed wydaniem. I naprawdę za to jakby jest ogromny, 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 naprawdę wielki plus. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, no co, jest to stosunkowo podobna gra do Carcassonne. Same Carcassonne jest takie dla nas przynajmniej troszkę zbyt lightowe, tak, bo tam nie ma jakoś dużo taktyk, dużo jakichś tam pomysłów i tak dalej. Raczej to jest taka lightowa gra rodzinna. To jest zdecydowanie większa, dużo bardziej skomplikowana gra, tak. Sama mechanika dokładania kafli działa tutaj dosyć podobnie, bo wiadomo, że musimy przestrzegać wszelkie zasady poprawnej budowy, też musimy zamykać obszary, jeżeli znajdujemy się w tym obszarze, dostajemy punkty i tak dalej, i tak dalej. Także to jest podobne do Carcassonne, ale cała reszta, jakby ile punktów za co dostajemy, jak one są liczone, czy też jak w ogóle gra wygląda, o co tak naprawdę, jakie jest odczucie, tutaj moim zdaniem się mocno to rozjeżdża, dlatego nie, nie mogę powiedzieć tego, że jeżeli macie Carcassonne z dodatkami, to nie możecie mieć tej gry. Moim zdaniem one spokojnie mogą istnieć obok siebie i jedyne co je łączy, to faktycznie układanie kafelków na planszy, tak? Reszta naprawdę mocno, mocno się różni. Jeżeli chodzi właśnie o, o tą ilość dodatków, to też jest bardzo fajne, bo tak jak w tej rozgrywce, którą wam pokazałem, możecie grać sobie na samej podstawce, dokładać kafelki i się dobrze bawić. Jeżeli wam się to znudzi, możecie tak, dołożyć sobie statki kosmiczne, które w ogóle w wersji Deluxe widzicie są plastikowymi statkami. One dają dużą interakcję, bo możecie przelatywać z systemu do systemu, nie wiem, podkradać surowce albo niszczyć inne statki, co też daje punkty zwycięstwa, także tutaj już macie więcej interakcji między graczami. Macie dodatkowo kafelki ze słońcami, które zmieniają troszkę zasady. Macie dodatkowe kafelki z z takimi teleportami innymi. Także ta gra jest jak troszkę jak taka piaskownica, także możecie sobie wybrać tak naprawdę, tu, co wam tutaj pasuje w tej grze i sobie to dowolnie przemieszać. Wystarczy tylko usunąć dwanaście kafelków podstawowych, dodajecie dwanaście kafelków ze słońcami i już możecie grać, tak? Faktycznie z tym, że, że ta gra jest troszkę denerwująca przy rozkładaniu, mogę się odrobinę zgodzić, bo wszystkie te kafelki na stojaku muszą być odpowiednio odwrócone, tak? Więc czasami jest sytuacja, że musicie wszystkie je przejrzeć i dokładnie podwracać i dopiero wtedy możecie zacząć grę, ale to też nie zabiera aż tyle czasu, żeby jakoś specjalnie się tym martwić, tak? Małym problemem, moim zdaniem troszkę większym od, od jakby układania tej gry jest moim zdaniem właśnie ilość zasad. Ona te, też właśnie działa troszkę i na plus, i na minus, bo z jednej strony fajnie, że mamy głębszą grę niż Carcassonne, dużą ilość jakby rodzajów punktowania, mnożenie tych punktów i tego typu rzeczy, ale przy tłumaczeniu osobie, która jest naprawdę nowa całkowicie, nic nie wie o tej grze, naprawdę z mojego doświadczenia troszkę zajmuje, tak, bo tak, raz, że dostajemy punkty przy zamykaniu naszych układów w jakiś określony sposób, to, to jeszcze łatwo jest zapamiętać, bo to są jeden, dwa albo trzy punkty w zależności co zamykamy, ale zabawa zaczyna się przy punktowaniu końcowym gry, bo wtedy faktycznie dane stacje punktują razy dziesięć, te punktują razy cztery. Mgławice są już też inaczej liczone, bo mamy poziom technologiczny, także troszkę tutaj jest tych zagwozdek, jeżeli chodzi właśnie o zasady i podejrzewam, że wiele osób może być tym zrażone, tak? Instrukcja jest dobrze napisana, ale faktycznie trzeba się wczytać w nią, żeby, żeby to wszystko znaleźć, tak? Także myślę, że, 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 że to chyba jest największy minus, ale jeżeli chodzi o plusy, to naprawdę też jest ich dużo, bo gra przede wszystkim pięknie też wygląda na stole, jest taką właśnie grą kafelkową, więc mamy fajne takie poczucie, że od zera rośniemy przez dużą galaktykę, razem tworzymy. W zasadzie jedyne, czego mi też brakuje w tej grze, to nie wiem dlaczego do tej pory jeszcze wszystkie nasze rasy nie mają umiejętności specjalnych, bo naprawdę aż się prosiło, jeżeli mamy w pudełku, nie wiem, sześć ras, żeby każda coś innego robiła. To podobno jest jakby w, w, teraz opracowywane, także można też się spodziewać kolejnych rozszerzeń do tej gry. Jeżeli macie ogólnie opcję, polecam chyba tą wersję Deluxe, bo naprawdę pudło jest wypchane niesamowicie, dużo dodatków, dużo fajnych komponentów i naprawdę całkiem fajna rozgrywka. Coś jeszcze miałem wam powiedzieć na temat tej gry, zaraz, porównywałem do Carcassonne, że kafelki, że dodatki, umiejętności specjalne. Aha, jeżeli chodzi o klimat, tak, to też jest taki malutki może przytyk, że faktycznie Te gry kafelkowe ciężko je utrzymać w jakimś konkretnym klimacie, tak? Wygląda gra kapitalnie, mamy fajne opisy tych ras i jakby całej galaktyki, o co w ogóle chodzi, tak, w tej grze, ale to się nie za bardzo przekłada właśnie na odczucia w czasie gry. Dalej, dalej czuję się, że jednak to jest mimo swojego piękna, ale to dalej, dalej jest gra kafelkowa i, i, i ciągle, ciągle o tym myślimy, tak, grając. Także jeżeli szukacie jakiejś gry takiej mocno klimatycznej science fiction, to raczej nie, ale jeżeli wystarcza wam sam widok i, i fajna mechanika, ciekawe właśnie tutaj kombinowanie, to jak najbardziej mogę wam polecić. No i w zasadzie po, będę polecał tą grę chyba wszystkim, którzy właśnie lubią tego typu rozgrywkę. Niezależnie od ilości graczy, w, w gra się bardzo fajnie, także no, bardzo dużo superlatywów i myślę, że powinno wam się to spodobać. Także z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli jakieś błędy popełniłem w przykładowej rozgrywce, to jak zwykle dajcie mi znać. A na to chwilę dzięki wielkie, do następnego. Hej!